Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z książką, w którym właśnie ten facet, Agnew Shane, zebrał całość twórczości najlepszego pisarza horroru na świecie, świecie, czyli Guya Newmana Smitha w jednym miejscu. Zrobił to w bardzo opasłym em, wydaniu Guy N. Smith Illustrated Bibliography. Jest, są tutaj absolutnie wszystkie dzieła e, mistrza horroru, mistrza horroru pulpy, e, absolutnie wszystkie okładki e, książek, absolutnie wszystkie okładki opowiadań, e, nawet drobnych jakichś wzmianek, e, wszystkie rzeczy, które e, pisał do magazynów poświęconych e, no, polowaniu, no, czyli hobby, które, które po prostu Guy N. Smith uwielbiał. Jest tutaj masę okładek czasopism i książek erotycznych, w których Guy N. Smith się udzielał. Masa takich jego jakby bardzo trudno dostępnych zbiorów, które wydawał tylko i wyłącznie jakby na potrzeby fanów lub na potrzeby jakichś tam malutkich wydawnictw lub no takie właśnie, takie właśnie super projekciki. Jest to taka encyklopedia totalna dla fanów Guy N. Smitha, w której znajdziemy no właśnie wszystko. Jest tutaj taki, um, są tutaj wydania okładek e, właściwie z całego świata. To jest naprawdę solidna książka, ma ponad trzysta stron i jest e, bardzo po prostu duża. Nie wiem, czy to telefon to oddaje, ale znajdziemy, znajdziemy tutaj absolutnie wszystko. Jeżeli ktoś jest po prostu takim wariatem na punkcie twórczości Smitha jak ja, no to myślę, że jest to lektura obowiązkowa, bo są tu rzeczy, które po prostu w necie nie znajdziecie. No jest tu też sporo erotyki takiej dość, dość, wiecie, no mocnej, więc raczej dla dorosłych czytelników. I są tu polskie akcenty, oczywiście są też wydania wszystkich polskich książek i magazynów, w których Guy N. Smith udzielał się jako autor. A co mnie najbardziej po prostu ucieszyło, jakby z tego wszystkiego, no to to, no bo w Polsce generalnie jest tylko jeden gość, któremu Guy N. Smith napisał wstęp do swojej książki, no i nieskromnie mówiąc, jestem nim ja i jest tu też wzmianka o mnie. Ta książeczka zrobiła mi dzień i nie wiem, czy mnie do końca zrozumiecie, ale zrobi mi życie. <laughs>